Dzisiaj Chrystus chce, aby radość przepełniała nasze serca. Ale nie tylko radość związana z tym, co doczesne, nie tylko radość wypływająca z różnych rzeczy czy przeżyć. Radość, która polega na przebywaniu z Jezusem. Bo obecność Jezusa w naszym życiu to najcenniejszy prezent, jaki możemy otrzymać. Wiele razy człowiek ugania się za tym, żeby wybić się ponad drugiego, żeby uznano jego pozycję w pracy, w środowisku. Ale czy to jest najważniejsze? Czy to rzeczywiście przynosi nam prawdziwą radość? Czy o takie spełnienie chodzi w relacji z Bogiem? Panie Jezu, przyjdź dzisiaj do nas. Napełnij nasze serca Twoją radością. Radością z tego faktu, że jesteś z nami.